Biały Wilk, spodziewaliśmy się ciebie.
Widzę, że wszyscy są w komplecie. Dobrze. Załatwimy całą sprawę za jednym zamachem.
Ha, przyznaję, nie doceniłem cię na bagnach, jednak teraz sytuacja się zmieniła. Niczym mnie nie zaskoczysz. Widzę ponadto, że ludzie są gotowi iść za tobą w ogień, a wśród nich sam Zygfryd z Danel. Wszystko układa się zgodnie z wielkim planem. Jeśli wykażesz się mądrością i odrzucisz głupie sentymenty, będziesz mógł zobaczyć jego realizację.
A jeśli odmówię, nie wykażę się mądrością? Bo widzisz, jestem wiedźminem, typem raczej prostym i bardzo sentymentalnym.
Nie rozśmieszaj mnie, Geralt. Prostota pasuje do ciebie jak pięść do nosa, a sentymenty jeszcze mniej. Nie odmówisz. Jesteś na to za bystry. Zresztą kogo chcesz bronić? Foltesta? Monarchę, który ma więcej grzechów na sumieniu niż magister trudnych słów na podorędziu? Wiesz przecież, że Foltest zrobił dziecko własnej siostrze, a potem pozwalał, by nieumarły potwór zjadał poddanych przez kilka lat. W trakcie wojny troszczył się tylko o własną koronę. Pozwolił Nilfgaardowi splądrować i spalić sąsiednie królestwa, z którymi wcześniej zawarł przymierze. Prości ludzie umierają tam z głodu do dzisiaj. Sam powiedz, warto za niego walczyć?
Do czego zmierzasz, Javed?
Masz rację. To retoryczne pytanie. Jeśli nie Foltest, to kto? Loża czarodziejek? Nic o niej nie wiesz. Możesz sypiać z Marigold, ale nie masz pojęcia, do czego są zdolne te suki. Powiem ci tylko, że wywarły spory wpływ na ostateczny kształt traktatów powojennych. Przesiedlenia, deportacje, nierozwiązana sprawa Scoia'tael to tylko niektóre z ich dokonań.
Widzę, że w swoim wywodzie zmierzasz do jakiejś niesamowitej, przełomowej puenty.
Salamandra nie jest zła, nie bardziej niż to konieczne, nie bardziej niż ktokolwiek obdarzony ambicją i wolą, by samemu kształtować swój los.
Jeśli salamandra nie jest złem wcielonym, to czymże jest według ciebie? Prawo siły, gwałty, morderstwa, zdrady. Dążenie do celu bez względu na liczbę trupów, które trzeba zdeptać. Jak nazwiesz ten chory twór?
Przyszłością, Wiedźminie, ewolucją lub, jeśli wolisz, przeznaczeniem.
Jestem nie tylko prosty i sentymentalny, ale do tego jeszcze staromodny, bo widzisz, mam w życiu taką przyszłość. Wolę walczyć z tym koszmarem, nawet jeśli walka jest beznadziejna.
Już ci mówiłem, tym razem niczym mnie nie zaskoczysz. A teraz giń. Ja cię pierdolę, tarcza Aldura. Magister, zajmij się nim. Nie mam przeciwzaklęcia.